No i mamy następnego zawodnika, czyli tym razem wchodzimy w mojego ulubieńca. A tutaj proszę bardzo, się Wistar zaplątał. Ulubieniec, czyli Spark. Dlaczego go lubię? Bo to moja drużyna. Ja sobie obrałem dawno, dawno temu złotych. W ogóle, bo zaczynając grę bez jakiegokolwiek rozgarnięcia i tak dalej, stwierdziłem, że podobają mi się złoci. No i tak zostało w sumie. Mogłem już zmienić kilka razy, ale jakoś Zapdos przemawia do mnie najskuteczniej. No i zobaczmy, co my tu mamy. Mamy tu piękny zestaw kolejnych sześciu boosterów, słuchajcie. Mamy Szparka. I zobaczmy, co nam Szpark przyniesie. Powiem wam szczerze, że jak otwierałem pierwszego swojego Szparka, to dropik od niego był słabiutki. Taki, wiecie, wymagający trener, nie? Nie rzuca ci dobrymi tematami, żebyś się bardziej musiał wykazać. No tu Zapdos na rewersie i Melmetal, no. To dzisiaj Szpark łaskawy chyba. Tak coś mi się wydaje, że Szparek dzisiaj będzie łaskawy. Melmetal, no, nie, no oczywiście to jest zwykła karta, nie, nie ta najfajniejsza, czyli Rainbowka. Ale no co? Przecież to jest całkiem spoko. Melmetal V. Do tego Zapdosik na rewersie. Czasami to mam wrażenie, że te boostery są jednak jakoś ustawione. No i cyk. Item Slowpoke, Beaver, Onix i Gyarados. Czyli holeczka i rewersik.
A to już naprawdę. Ale powiem wam szczerze, że karty Pokemon Go są o tyle fajne, że one są e, takie bardzo pokemonowe. No nie wiem, chodzi o to, że są ładne, tak? Jakby nawet porównuję e, może nie, nie do najnowszego setu, ale do, no nie wiem, Sword, Brilliant Stars albo do Fusion Strike. To jednak, kurczę, ten Pokemon Go no, ma niedużo tych kart, znaczy się bardzo dużo powtarza, natomiast są bardzo ładne. No, Dragonite'em jakoś tak, słuchajcie, sypie. W poprzednim Alt Art, teraz to. Nie, no spoko, tylko tak ciekawie. Dlatego na Dragonite'a trzeba trochę polować. Patrzcie, nie no, kurczę, znowu, teraz Bidoof. Jeszcze w trzy, następnym będzie szpinarki i mamy zrobioną całą serię w jednym otwarciu. Magikarp, Meltan, Squirtle, Tunnel, Eevee i Tyranitar. Ale zwykłe holo. Zwykłe holo. Mogło być zdecydowanie lepiej. I Blanche. Carte Blanche. No ale zobaczcie. Mamy Szparka, mamy Metal, Metal, Melmetala, mamy Dragonite'a. Mm, w sumie trzy holki. Na sześć boosterów. I jeszcze właśnie się otwiera ostatni. Naprawdę. Crown Zenith tylko podobnie dropił. Apion, Reticle, Larvitar, Szpinak, a, Pulpitar i Sylveon. A tutaj dosyć popularny Sylveon. Akurat tutaj ta holo jest popularna. No dobrze. Bardzo przyjemnie. Ciach. No i tyle. Za chwilę ostatni. Za chwilę, za dzień, za dwa, za chwilę.